Myślę, że wielu z Was zgodzi się ze mną, że czasami są po prostu takie książki, które musimy przeczytać. Patrzymy na okładkę, czytamy zapowiedź i już jest tam coś chwytliwego, coś, co sprawia, że chcemy po tę książkę sięgnąć, pragniemy jej, pożądamy niczym Gollum swojego skarbu. I tak było w przypadku choćby tej książki, o której Wam opowiem dzisiaj. Zabierz dzieci, wyjedź z miasta Agnieszki Bednarskiej. Książka ta przede wszystkim kupiła mnie tym, że jest tutaj Czarnobyl. A ja interesuję się Czarnobylem, swego czasu byłem nawet w Czarnobylu i no, można powiedzieć, sporo poczytałem na temat tego, co tam się wydarzyło. No i właśnie, thriller Agnieszki Bednarskiej, kontynuacja Piętna Katriny, przenosi nas po części do Czarnobyla. No i właśnie w dzisiejszym filmie chciałem Wam opowiedzieć o tej książce i odpowiedzieć przede wszystkim na szereg pytań, które mogą Wam się tu po głowie. Przede wszystkim, czy jako kontynuacja ta książka wymaga przeczytania pierwszego tomu, czy jest to raczej bardziej niezależny twór. Dwa, czy to jest po prostu dobry thriller, czy to się dobrze czyta, czy wplecenie wątków paranormalnych do tego typu powieści to jest w moim mniemaniu dobry pomysł, czy też nie. No i wreszcie trzy, czy ten Czarnobyl w tej książce przedstawiony satysfakcjonuje. Zacznijmy w ogóle od początku, tak jak wypada, czyli o czym ta książka w ogóle jest. Główną bohaterką tej książki jest Amy, a właściwie Amanda, tyle że dziewczyna nienawidzi pełnej formy swojego imienia i każe nazywać się Amy. Amy mieszka aktualnie w Poznaniu ze swoją dobrą koleżanką i można byłoby powiedzieć, że jest to na pozór normalna dziewczyna, studiująca i w ogóle, tyle że no nie do końca, bo Amy od dzieciństwa dysponuje pewnym darem, darem, który przerażał jej rodziców, darem, który sprawił, że rodzice posłali ją na terapię. Mianowicie Amy potrafi kontaktować się ze światem nadprzyrodzonym, potrafi widzieć umarłych i w jakiś tam bardziej określony sposób kontaktować się z nimi, potrafi też no, obcować z tymi siłami nadprzyrodzonymi, chociaż no, nie będzie to na pewno jakieś tam wielkie paranormal fantasy, które nagle sprawi, że będziecie przytłoczeni nadmiarem jakichś tam efektów paranormalnych. Jest to fajnie, lekko wplecione w tę fabułę, bardzo zgrabnie, co mi się podoba. Natomiast właśnie, Amy mieszka aktualnie w Poznaniu, tyle że ciągnie ją do różnego typu miejsc, bo w poprzednim tomie, w Piętnie Katriny, odwiedziła Stany Zjednoczone i tam miała do czynienia ze sprawą związaną z huraganem z 2005 roku. I tak, tutaj już wypadałoby odpowiedzieć na pytanie, czy można ten tom czytać bez znajomości Piętna Katriny? Teoretycznie nie, bo jest tutaj bardzo dużo wątków kontynuowanych z tamtego tomu, ale w praktyce okazuje się, że tak naprawdę Agnieszka Bednarska chyba domyślała się, że po tę książkę mogą sięgnąć również ci, którzy po tom pierwszy nie sięgnęli, w związku z czym tamte wydarzenia są tutaj w dość zgrabny sposób zrelacjonowane. Także jeżeli komuś nie przeszkadza po prostu to, że coś pominie i jeżeli będzie chciał do tamtych wydarzeń po lekturze tej książki wrócić, to już będzie wszystko wiedział. To nie ma w zasadzie żadnych przeciwwskazań, żeby ten tom drugi czytać. W każdym razie Amy na skutek poznania pewnej osoby zdecyduje się na podróż do Czarnobyla. Na podróż do Czarnobyla w związku z pewną historią, z pewną tajemnicą, a w zasadzie zagadką z przeszłości. Zechce dziewczyna pomóc po prostu rodzinie, która no, rozpadła się po wybuchu elektrowni w Czarnobylu.
chcąc pomóc tak naprawdę zasklepić dawne rany, rozwiązać zagadkę. No i właśnie, to jest jeden z wątków tej książki, bo drugi bardziej nieodzownie łączy się właśnie z tomem pierwszym, bo mamy tutaj bezpośrednią kontynuację tego, co było tam i w zasadzie kontynuację problemów, które rozpoczęły się w tomie pierwszym. I dobrze, żeby nie przytłaczać Was ilością detali. Mnie się tę książkę czytało dobrze, bo przede wszystkim jest fajny klimat w niej i fajnie pociągnięte linie fabularne. Bardzo podoba mi się symbolika tej książki, bardzo podoba mi się to, w jaki sposób autorka odnosi się do pewnych rzeczy nadnaturalnych, do pewnych zjawisk. Bardzo podoba mi się też sposób, w jaki ta fabuła się rozwija aż do samego końca, do zakończenia, które po prostu wbija w fotel. I powiem Wam to szczerze, czytałem sporo, mogę już powiedzieć, thrillerów i widząc tutaj, jakie zakończenie nam się gdzieś klaruje na horyzoncie, pomyślałem sobie, okej, czyli teraz wydarzy się to, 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 to i to. I jak po sznureczku, po koraliczku jedziemy, odhaczone, do widzenia, czekamy na tom trzeci. Tymczasem Agnieszka Bednarska postanowiła zabawić się tutaj z czytelnikiem bardzo daleko idącymi niejasnościami, bardzo daleko idącą symboliką, bo tak naprawdę ten tom kończy się w taki sposób, że my tak naprawdę nie mamy zielonego pojęcia, jak się kończy i choć na początku to frustruje jak jasna cholera, to jest to coś, według mnie największy atut tej książki. Powiem Wam szczerze, odłożyłem wkurzony, po 5 minutach pomyślałem, genialne, to było po prostu genialne, bo każdy czytelnik może mieć inne wyobrażenie na temat tego, co tam się na koniec wydarzyło. Ja takie książki po prostu lubię. Takie książki do mnie przemawiają najbardziej. No ale też, żeby nie było tak kolorowo, to muszę przyznać, że wątek czarnobylski to jest ten wątek, który najbardziej tutaj rozczarowuje, bo tak, ja sięgnąłem po tę książkę w związku z wątkiem czarnobylskim. Tymczasem ten wątek czarnobylski no, jest tutaj oparty na, powiedzmy to, źródłach nie jakoś głęboko penetrujących temat. No sam fakt dla mnie, że bohaterowie od tak decydują się na wyjazd do Czarnobyla i jadą i nie mają żadnego problemu, żeby się tam dostać, pomijając fakt, że żeby wjechać do zony należy mieć dwie przepustki, jedną pozwalającą przejechać pierwszy punkt tak naprawdę kontroli około 35 km przed zoną, a drugi na około 10 km przed zoną i tam nie da się od tak wjechać. To znaczy teoretycznie można, ale w praktyce no nie bardzo, bo jest tam wojsko i oni kontrolują dokumenty, kontrolują też twój ubiór, czy jesteś przystosowany do tego, żeby wjechać na teren skażony. Także są takie rzeczy, ale z drugiej strony, no bądźmy szczerzy, to nie jest reportaż, więc jeżeli ktoś ma ochotę poczytać coś głębiej, no to ja polecam Kate Brown albo inne reportaże właśnie związane z Czarnobylem. Ale właśnie no ten wątek czarnobylski włożony do tej książki w zasadzie luźno w niej funkcjonujący. Gdyby go wyciąć, wyrzucić, zastąpić jakimkolwiek innym, to pewnie czytelnik nawet by nie zwrócił uwagi, że czegoś zabrakło. Także pod tym kątem szkoda, że jest to w zasadzie tylko i wyłącznie wątek. Ale bardzo podoba mi się tutaj to, że ten wątek nawet choć lekko wprowadzony, choć nie tak dogłębnie jak ja Jako miłośnik poniekąd Czarnobyla chciałbym, żeby został przedstawiony, to i tak został przedstawiony dobrze i tak daje jako takie pojęcie o tym, co się wydarzyło, daje pojęcie o tym, jak to wyglądało, więc to jest fajne, takie lekkie wprowadzenie, nie przytłaczające nadto. Druga strona, ta książka posiada również bardzo mocny wątek jednej bohaterki, Ewy, która była w zakonie i z tego zakonu wyszła. I tutaj sama autorka podkreśla, że poziom wyobcowania osoby, która była w zakonie i z niego wyszła, jest absolutnie zgodny z rzeczywistością, ponieważ tutaj zostały poruszone pewne bolączki, o których no, na co dzień się nie mówi. Wy wiecie, no, to są rzeczy, które lepiej zamieść pod dywan, właśnie jak zakonnice są traktowane, jakie są ich obowiązki, jak w ogóle wygląda hierarchia w niektórych domach zakonnych i tak dalej, i tak dalej. W tej książce jest to bardzo dobrze nakreślone, bardzo dobrze zaznaczone, w przerażający sposób. Ja uważam, że to jest jeden z najlepszych, no najlepszy przede wszystkim wątek, powiem szczerze. Najlepszy wątek, taki najbardziej rujnujący od wewnątrz i ten wątek mocno konkuruje z tym Czarnobylem, tyle że Czarnobyl no tutaj w obliczu tej jednostkowej tragedii, bardzo dobrze przedstawionej, jednak blednie, co raz jeszcze podkreślę, sprawia, że w zasadzie tamten wątek był zupełnie niepotrzebny, być może jako marketing dobry, żeby pokazać Czarnobyl na okładce, bo Czarnobyl jest w modzie, zwłaszcza w ostatnich latach wśród turystów i nie tylko, no i za sprawą serialu HBO, tak. W każdym razie no, uważam, że jest tu wiele wątków, które wynagradzają nam tamten wątek czarnobylski. Wątek również thrillera, takiego typowego, klasycznego thrillera, właśnie jak wspomniałem wcześniej, z bardzo nieklasycznym zakończeniem. No to jest książka pełna, powiedzmy to, sprzeczności, pełna takich, powiedzmy to, nici, które występują obok siebie, niekoniecznie jakoś szczególnie ze sobą się splatając. Oczywiście mamy w centrum zawsze główną bohaterkę. Główna bohaterka ciągnie fabułę, aczkolwiek no, przyznać trzeba, że są to linie różne, bo jedna linia to jest oczywiście nieudany związek jej przyjaciółki poniekąd, druga linia to jest właśnie wątek tej zakonnicy, trzecia linia to jest wątek czarnobylski, czwarta linia, ta najważniejsza, czyli nasza bohaterka musi ponieść konsekwencje tego, co wydarzyło się w poprzedniej książce, w Piętnie Katriny. I tak naprawdę ostatnie, nie wiem, tam ponad 100 stron dotyczy bezpośrednio tomu pierwszego, więc od tego momentu zaczyna się jazda bez trzymanki dla tych, którzy tamtego tomu nie znają. Ale tak jak mówię, nie jest to aż tak daleko wykraczające czy skomplikowane, żeby nie pojąć. Zgrabnie, fajnie napisana, z fajnymi, powiedzmy to, choć może nie jakoś głęboko rozbudowanymi bohaterami, ale z bardzo fajnymi, charakterystycznymi postaciami, bo jednak tutaj postaci, nawet jeżeli pojawiają się na chwilę, to zostawiają po sobie duże wrażenie. Jest to też książka pełna kontrastów. Jeżeli zobaczymy naszą główną bohaterkę Amy, a obok niej jej no, przyjaciółkę, dla której liczy się przede wszystkim wygląd, klasa i szyk, No i jeszcze do tego trójkąta dodajmy Ewkę, która właśnie wyszła z tego zakonu i tak naprawdę uczy się żyć. Będąc dorosłą kobietą, ona po raz pierwszy zdaje się poznawać w ogóle świat. Ona po raz pierwszy wychodzi z tej, powiedzmy to, przysłowiowej piwnicy na światło dzienne i uczy się wszystkiego od nowa. Więc to jest taki fajny trójkąt, fajne zestawienia postaci, dzięki którym uwypuklają się pewne cechy innych. Z drugiej strony nie jest to tak płytkie, tak? Nie jest to tak jednostronne, żebyśmy mogli poczuć się w jakiś sposób zniesmaczeni, tylko właśnie w fajny sposób jedna postać na drugą wpływa. Jedna postać w ciekawy sposób uwypukla pewne cechy drugiej i wywołuje pewne zachowania u drugiej czy trzeciej. Ja takie rzeczy lubię w książkach, bo to jest psychologia i to mi się najzwyczajniej w świecie podoba. No generalnie ja czuję leciutki zawód właśnie związany z tym Czarnobylem, z tym, że on został tak potraktowany po macoszemu w tej książce, jako powiedzmy taki slogan reklamowy, ale z drugiej strony też Czarnobyl, ten wątek czarnobylski jest tutaj czymś, co służy właśnie wyeksponowaniu tych sił nadnaturalnych, tej mocy głównej bohaterki i sprawdza się tutaj doskonale, bo nie jest to przesadzone, nie jest to jakieś takie, wiecie, wydumane, nie sprawia, że nagle podrapiecie się w głowie i pomyślicie, ja pierniczę, jaka dziecinada, jakie to było złe, jakie to było naciągane. Nie, właśnie to służy temu, żeby pokazać taki, powiedzmy to, najbardziej romantyczny, piękny wątek tej historii, wzruszający, smutny jak diabli, ale piękny. No i właśnie, dla kogo polecam tę książkę? Jeżeli szukacie thrillera, który skupia się na różnych, że tak powiem, uczuciach, wywołuje różne reakcje, no to jest właśnie ta książka, bo z jednej strony ten romantyzm, taki rdzenny, głęboki romantyzm, z drugiej strony mrok, no powiedzmy to stanowi taki bardzo mroczny mrok właśnie związany z tym zakonem, no i tajemnice, spiski wewnątrzorganizacyjne, no i z trzeciej strony taki typowy, pełnokrwisty thriller plus odrobina fantastyki. No to jest zestawienie, które mogło się nie udać, ale w mojej opinii się udało, bo przeczytałem tę książkę z dużą radością. Polecam. Agnieszka Bednarska, Zabierz dzieci, wyjedź z miasta, tom drugi, Piętna Katriny. Także jeżeli chcecie jeszcze więcej tajemnic, no to Piętno Katriny warto jednak przeczytać przed tą książką. I tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!